Mecenasem magazynu Darz Bór jest Polski Związek Łowiecki. Sponsorem programu Darz Bór jest firma Kaliber, dystrybutor markowej optyki dla wymagających myśliwych.
Witam Was w kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór. Tym razem jesteśmy na obwodzie 85 koła łowieckiego Orlik w Szczecinie, gdzie razem z moim kolegą Jarkiem z koła łowieckiego Orlik postanowiliśmy zapolować na jelenie.
Zapolować nie znaczy od razu pozyskać, ale dla zwiększenia szans pozyskaliśmy do pomocy specjalistę w tropieniu tego królewskiego gatunku, który charakteryzuje się bardzo wyczulonymi zmysłami wzroku, słuchu i węchu. I to do tego stopnia, że potrafi się bawić z myśliwym w przysłowiową ciuciubabkę, robiąc z niego prawdziwego łosia. Czy dzisiaj kozłami ofiarnymi jelenia szlachetnego padną nasi dwaj koledzy, czy może jakaś łania padnie po celnym strzale? Tego dowiecie się na pewno zostając przed telewizorami przez najbliższe 25 minut. Zapraszamy.
Jesteśmy na obwodzie 85 koła łowieckiego Orlik w Szczecinie. Jest to obwód typowo leśny z pewnymi haliznami, troszeczkę pól w okolicach końca jakby obwodu. No i Jarek, gdzie dzisiaj pojedziemy na to polowanie?
Myślę, że powinniśmy wybrać sobie rejon, który przynależny do łąk, pól, gdzie tak naprawdę wieczorem czy też w nocy zwierzyna wychodzi na żerowanie. Rano wracając ona wchodzi w kompleksy leśne, mimo wszystko niedaleko nie odchodzi, bo tak jak powiedziałem, powraca wieczorem z powrotem na żerowisko.
Czyli co?
Myślę, że powinniśmy zainteresowani być zdecydowanie jedenastką, czyli jest przynależny rejon do dużej halizny, czyli łąk, rejonem czwórką, który jest przynależny też do pól uprawnych.
I ewentualnie jeszcze piątka.
Ewentualnie piątkę, tak. <clears throat>
Słuchaj, mamy początek stycznia. Zostało nam w planie jeszcze kilka łań, parę saren do pozyskania, parę koźlaków. No czasu już mamy niewiele. No a te plany trzeba wykorzystać, więc musimy dzisiaj się naprawdę postarać.
Dokładnie tak, zgadzam się. Tym bardziej, że mówię, niewykonanie planu oznacza dla koła łowieckiego duże straty finansowe, ponieważ nadleśnictwa obarczają dużymi karami finansowymi.
No, jest to na pewno problem. Tym bardziej, że na naszym obwodzie jest dużo jeleni. I mamy to szczęście, że lub nieszczęście, że musimy tych jeleni pozyskiwać dużo.
Tak. Lub nieszczęście. Tak.
W tym sezonie ile mieliśmy generalnie jeleni w odstrzale? Ponad setkę.
Ponad setkę. Tym bardziej, że musimy tu zwrócić uwagę na bardzo ważną rzecz, że przyrost naturalny jelenia generalnie w tym roku jest bardzo duży, tak?
Ponad setkę jeleni.
W związku z tym mieliśmy też zwiększony plan o 20 jeleni więcej do roku poprzedniego.
Czyli jest to naprawdę dużo. No i zostało tylko troszeczkę, ale trzeba do końca to.
Ale jednak te troszeczkę.
Jednak te troszeczkę trzeba zrobić. Dobra, słuchaj, generalnie jesteśmy przy książce, więc musimy dokonać wpisu do książki, gdzie pojedziemy.
Wpisu, tak jest.
Pojedziemy sobie na jeden rewir, podzielimy go sobie strefami, w jednej będziesz ty, w drugiej ja, ewentualnie razem pójdziemy sobie na spacer i spróbujemy wypatrzeć te jelenie. Jak nie będzie jeleni, to tak samo sarnę możemy strzelić, bo kozy też jeszcze są w odstrzale i koźlęta, więc też musimy sobie z tym poradzić.
Tak jest. Tak jest.
No i co? Jedenastka. Jedenastka.
Przemku, no rejon, obwód znasz dokładnie tak samo jak ja. Myślę, że
No wydaje mi się, że chyba znasz lepiej, bo jest tutaj, jesteś częściej. No ja...
ale na podstawie moich doświadczeń tegorocznych, no uważam, że powinniśmy skupić się na 11, jeżeli chodzi o pierwszy ogień, tak?
Dobra, jedenastka to jest tak, duży kompleks leśny, w środku halizna, z boku blisko pola, to jest rejon taki, gdzie jest granica też przebiega naszego obwodu.
Tak. Dokładnie tak. Tak, z kołem sąsiadującym.
Mamy też tam rezerwat cisów, na którym nie polujemy, natomiast w pobliżu, on jest zresztą ogrodzony i tam zwierzyna raczej się nie zapuszcza, natomiast w pobliżu są różnego rodzaju gęstwiaki, bagienka małe, rowy.
Tak. No to jest taki typowy kompleks leśny mieszany, tak jak powiedziałeś, z jakimiś młodniczkami gęstymi, świerkowo-sosnowy, pomieszany podszytami bukowymi. Także teren uważam bardzo atrakcyjny dla jelenia. Jak dobrze wiesz, jeleń lubi przebywać dokładnie w takich kompleksach. Tak?
Słuchaj, no mamy styczeń, te jelenie cały czas się ruszają, czy tak naprawdę po tym jak one zejdą wieczorem, znaczy rano, po wieczornym, po nocnym żerowaniu, one zalegają? Jak to jest z twojej praktyki?
To znaczy, wiesz co, ten rok generalnie, jeżeli chodzi o tą zimę, jest bardzo nienaturalny. Jak widzimy, jest praktycznie, no styczeń już mamy, tak, nowy rok.
Tak.
Pogoda, aura taka jak typowo wiosenna, czyli to też tak naprawdę nie jest dobre dla zwierzyny. I tak jak powiedziałeś, no zazwyczaj odbywa się to na podstawie tej pogody, którą mamy, zazwyczaj odbywa się to tak, że zwierzyna wychodząc na żer, wychodzi po ciemku i wraca jeszcze po ciemku, czyli przed świtem. Natomiast kiedy mielibyśmy mróz, śnieg, ta zwierzyna generalnie zmuszona byłaby do migracji przez całą dobę. I tak to wygląda. W związku z tym też jest to utrudnienie dla myśliwego, jeżeli chodzi o pozyskanie tej zwierzyny.
No dzisiaj mamy piękną, słoneczną pogodę, więc taką pogodę te jelenie mogą gdzieś w jakimś podszycie sobie albo na jakiejś łące wśród leśnej, jakiejś małej remizie wygrzewać się w słoneczku.
Dokładnie tak. Dokładnie tak.
Mamy troszkę wiatru, więc Może będzie nam troszeczkę łatwiej, bo trzeba powiedzieć, że jeleń jest bardzo specyficznym zwierzęciem, który ma bardzo dobry węch, bardzo dobry słuch i bardzo dobry wzrok.
Jako ciekawostkę mogę tu tylko powiedzieć, że jeleń szelest ubrania idącego człowieka słyszy na 500 metrów. Czyli to już chyba daje nam wyobrażenie, jak wyczulone zmysły ma ten zwierz, tak?
No wiem też, że wzrok ma bardzo dobry, bo na 150 metrów jest w stanie zobaczyć, jak my mrugamy gałką oczną.
Ale na pewno mimo wszystko węch i słuch to jest podstawowy właśnie argument i przewaga.
Słyszałem. Czy strój, w jaki dzisiaj jesteśmy ubrani, jesteśmy dobrze ubrani.
No myślę, że owszem.
Ja mam zestaw camo, ty jesteś ubrany powiedzmy nie w zestawie takim kamuflującym, ale pewnie w lesie będziesz też się ładnie rozmywał.
To znaczy, no podejrzewam to, Przemku, że wiesz, że zwierzyna nie rozróżnia kolorów. Przede wszystkim od tego należy zacząć. Rozróżnia natomiast odcienie. Tylko szarości, ciemności, białości i nic poza tym.
No i widzi niebieski.
Niebieski.
No tak czytałem gdzieś, że widzi niebieski.
To znaczy, no są różne szkoły, tak naprawdę mówię. No czytając różne literatury, różne artykuły, to różnie do tego podchodzą. Jedni twierdzą, że dokładnie tylko odcienie szarości, drudzy twierdzą, że jakiś tam kolor wybrany. No ciężko określić, tak?
Dobra, natomiast nie mamy nic niebieskiego i to dobrze. Słuchajcie, no, wybraliśmy na pierwszy ogień rewir 11 i tam się udamy. Zaraz dokonamy wpisu do książki, tak żeby, jak to się mówi, stało się zadość przepisom.
A to jest podstawowy obowiązek myśliwego, powiedzmy sobie tutaj otwarcie, tak?
No i to też jest dla naszego bezpieczeństwa.
No przede wszystkim. No przede wszystkim. Ponieważ książka wpisów i ewidencji pobytu myśliwego na polowaniu przede wszystkim zawiera informacje, gdzie myśliwy się znajduje, od której godziny do której się znajduje. I to jest informacja dla drugiego kolegi, który przyjedzie do łowiska, chcąc się wpisać na rejon, widzi, że jest zajęty. Jest to przede wszystkim, tak jak powiedziałeś, no bezpieczeństwo podstawa. Podstawa, bo życie ludzkie jest sprawą nadrzędną i tutaj nawet nie ma o czym dyskutować. A wiemy, że operujemy w zakresie broni i także tutaj żartów nie ma.
Dobra. Dwa słowa jeszcze na temat broni. Nie, o broni pogadamy w lesie, jak już będziemy wypakowywać się z samochodu. Teraz robimy wpis do książki.
Okej.
Dla każdego myśliwego wpis do książki to taka, jak to niektórzy mawiają, oczywista oczywistość, ale roztargnionym przypominamy, że obowiązek ten dokładnie opisany jest w regulaminie polowań.
Wpisujemy godzinę. Godzinę mamy?
No właśnie, zanim Przemek znajdzie zegarek, przypominamy, że wpis do książki ewidencji pobytu na polowaniu musi się odbyć nie wcześniej niż 24 godziny przed planowanym polowaniem. W wielu kołach łowieckich myśliwi wypracowali zasadę, że wpisujemy się na polowanie w momencie przybycia do łowiska, po to, by wyeliminować możliwość kilkukrotnego wpisu na kilka różnych rewirów przez jednego myśliwego. Wpisu do książki ewidencji pobytu w łowisku możemy też dokonać rękoma kolegów lub innej osoby upoważnionej przez nas do dokonania takiego wpisu.
Oczywiście oprócz wypełnienia kolumn trzeba też uważnie przeczytać poprzednie wpisy, aby sprawdzić, czy na pewno w naszym łowisku nikogo nie ma lub jakiś kolega nie przebywa w lesie zbyt długo. Tymczasem panowie już zmierzają w rejon polowania, marząc o udanych łowach. Przy okazji chcielibyśmy poinformować, że mamy dzisiaj dokładnie 4 stycznia, choć krajobraz iście wiosenny.
Bo ja samochód zostawię dużo wcześniej, rozumiesz, o co chodzi?
No dobra, przy Paprociowej, czyli tej, co tam wystaje taka na tym.
Tak jest, dokładnie tak.
Dobra.
Po dotarciu na miejsce panowie myśliwi ustalają w aucie najdrobniejsze szczegóły polowania. Dodajmy w tym miejscu, że polowanie dwóch lub więcej myśliwych w tym samym łowisku może się odbywać jedynie w przypadku niepodejmowania przez nich współpracy, mającej na celu naganianie zwierzyny koledze lub kolegom. Jak bowiem wiadomo, polowanie indywidualne nie może odbywać się z naganką ani z podkładaczem z psem, a za nagankę według prawa uznaje się już pojedynczą osobę. Wyjątek stanowią polowania na drapieżniki przy stogach czy norach oraz polowania na ptactwo. Ważne jest natomiast, aby ustalić trasy przemarszu przez łowisko lub miejsca zasiadki myśliwych, aby polowanie było bezpieczne dla wszystkich. Pamiętajmy też, że polowanie na obwodzie, w który wpisany jest już kolega, jest możliwe tylko za jego wcześniejszą zgodą lub jak w naszym przypadku, kiedy to razem udajemy się w łowisko.
Po pierwsze, po drugie, jeszcze zobaczymy, jeżeli nie będzie zasięgu, to w miejscu tam się spotkamy wtedy, tak? No dobra, co, to co? Darz Bór. Najlepszego. Łam.
Połamania.
Wszystko ustalone, życzenia złożone, można zapuszczać się w łowisko. Przemek startuje na piechotę z tego miejsca, my udamy się z drugiej strony lasu. Krótka podróż drogą czwartej kategorii i jesteśmy na miejscu. Polując na króla polskich lasów, bo tak zwie się u nas jelenia szlachetnego, trzeba już od początku zachować maksimum ostrożności. Cisza na planie dzisiejszego odcinka to podstawa. Kolejna rzecz to wiatr. Nie ma najmniejszego sensu szukanie jelenia idąc z wiatrem, gdyż wyczuje nas na pewno szybciej niż my go zobaczymy. Oczywiście dobrze mieć także dobrą podpórkę, zwłaszcza gdy mamy zamiar poruszać się drogą lub łąką, na której nie będzie się można oprzeć o drzewo. No i dobra lornetka. Uważna obserwacja terenu w trakcie podchodu to połowa sukcesu. No może połowa połowy. Na razie pusto. Ruszamy więc powoli i po cichutku, bo te niesłychanie czujne zwierzęta są w stanie usłyszeć najdrobniejszy szelest czy pękającą pod butem myśliwego gałązkę. Ile to już razy nie jeden z nas chciał zrobić jeszcze tylko jeden krok, zanim złoży się do strzału. A tu trach! I jak to mawiał Siara w Kilerze, cały misterny plan w... No nieważne. Ma być po prostu cicho i ostrożnie. Co kilkadziesiąt metrów warto przystanąć i dokładnie zlustrować teren przed nami i po bokach. Jelenia w sosnowym lesie nie jest zbyt łatwo wypatrzyć, więc warto poświęcić na taką obserwację nieco dłuższą chwilę. Kolega Jarek próbuje dostrzec coś między drzewami, ale chyba tylko wyobraźnia podsuwa mu jakieś kształty. Trzeba ruszać dalej. Mijana właśnie przecinka świadczy o tym, że zwierzyna na tym terenie obcuje i jeśli zachowamy ciszę i spokój, możemy zostać za naszą cierpliwość wynagrodzeni. Polowanie na jelenia jest jedną z najciekawszych i jednocześnie najbardziej wymagających form łowów. Jak mawiają doświadczeni myśliwi, Króla lasów trzeba sobie wychodzić. Musimy dodać przy tym, że nie jesteśmy zwolennikami pozyskiwania zwierzyny jedynie dla trofeów. Dlatego nie popieramy polowania na jelenie podczas rykowiska. Dlaczego? Po pierwsze, mięso z pozyskanego w trakcie rykowiska byka jest wyjątkowo niesmaczne, więc taki myśliwy marnuje w ten sposób jego najcenniejszą część. Po drugie, nie trzeba być specjalnie bystrym łowcą, żeby upolować nieostrożnego w tym czasie jelenia, więc to nie tyle polowanie, co odstrzał. Wreszcie po trzecie, status selekcjonera, bo tylko taki myśliwy może polować na jelenie, to nie przywilej, to zobowiązanie. Zobowiązanie względem przyszłych pokoleń myśliwych, że zastaną w lasach dorodną i licznie występującą zwierzynę. Dlatego jeśli już ktoś zdecyduje się polować na byki w okresie rykowiska, to dobrze, gdy robi to tylko po to, by wyeliminować precyzyjnie z populacji samców noszących znamiona słabszych czy chorych. A co ciekawego można powiedzieć o głównym bohaterze dzisiejszego odcinka? No cóż, wiele już zostało powiedziane. Jelenie to, jak wspomnieliśmy, jedne z najbardziej czujnych i płochliwych zwierząt naszych lasów. Z reguły poruszają się w większych stadach, nazywanych przez myśliwych chmarami, które prowadzi łania zwana licówką. Przepisy polskiego prawa łowieckiego zabraniają strzelania do licówki, więc trzeba na takim polowaniu zachować czujność i zimną krew, aby, zwłaszcza gdy jesteśmy początkującym myśliwym, nie pociągnąć zbyt pochopnie za spust. Jelenie z natury są zwierzętami dziennymi, ale pod wpływem coraz większej ingerencji cywilizacji w leśne ostoje oraz zagrożenia drapieżnikami, w poczuciu ciągłego zagrożenia prowadzą nocny tryb życia, w dzień ukrywając się w leśnych gęstwinach. Na żer wychodzą więc głównie po zmroku, czyli wtedy, kiedy polowanie na nie jest zabronione. W dzień na żer wychodzą tylko w miejscach, w których czują się bezpiecznie, czyli z dala od ludzkich siedlisk, dróg, w pobliżu swoich kryjówek. Co ciekawe, śpią bardzo krótko, bo od 1 do zaledwie 2 godzin na dobę. Pożywienie jeleni stanowią pędy, liście, kora i owoce drzew i krzewów, trawy, zboża, zioła, ziemniaki czy buraki, a zimą zeschnięte lub soczyste jak w tym roku trawy, mchy, porosty, pączki i młode pędy drzew. W lasach jelenie spałują drzewa, przyczyniając się do ich zamierania. Niszczą też młode pędy drzew poprzez zgryzanie i tratowanie, co czyni ich czołowymi wrogami leśników. Dlatego tak chętnie i w dużych ilościach lądują w planach odstrzałów. Jeśli jeleń nie trafi na sprytniejszego myśliwego, głodnego drapieżnika czy bandytę kłusującego w lesie, pożyje od 12 do 15 lat. Według danych z inwentaryzacji przeprowadzonej w 2011 roku stan liczebności jelenia szlachetnego w Polsce wynosi około 190 tysięcy sztuk i od kilku lat nieustannie wzrasta. Jednak rzetelne badania populacji tych zwierząt są wyjątkowo trudne do przeprowadzenia ze względu na ich ciągłą migrację spowodowaną pojawieniem się drapieżników, poszukiwaniem pokarmu czy lokalnymi podtopieniami. Tegoroczna zima jest dla wszystkich mieszkańców Kniei wyjątkowo łaskawa, zatem poszukiwany przez nas okaz powinien być wyjątkowo wypasiony.
Mieliśmy także wspomnieć przy okazji naszych dzisiejszych łowów co nieco o broni, z jaką możemy polować na jelenie. Oczywiście nie będziemy nikogo namawiać na konkretny model, bo to sprawa indywidualna, ale należy wspomnieć o przepisach, jakie regulują kaliber i moc pocisków, z jakimi polujemy. A według nich na jelenie byki wyruszamy tylko z bronią gwintowaną o kalibrze nie mniejszym niż 5,6 mm. Naboje, jakie ładujemy do lufy, muszą być z pociskami półpłaszczowymi, które w odległości 100 metrów od wylotu lufy osiągają energię nie mniejszą niż 2000 jouli. Natomiast polując na łanie czy też cielaki, ustawodawca dopuścił do użytku także broń gładkolufową, z której wystrzeliwujemy myśliwskie pociski kulowe, popularnie zwane brenekami. Znając jednak historie związane z celnością i niebezpiecznym rykoszetowaniem tego rodzaju pocisków, nie polecamy ich użytku. Odpowiednio uzbrojeni i wyposażeni, spełniwszy wszystkie regulaminowe wymogi, możemy ruszać w łowisko. Wracamy więc z tego teoretycznego wykładu na ziemię, czyli do naszych dwóch kolegów próbujących swych sił z naturą, która zawsze ma dla nas w zanadrzu jakieś niespodzianki. W tym roku taką niespodzianką jest aura, jaka panuje w styczniu. To też ma ogromny wpływ na zachowanie jeleni, ponieważ dostatek pożywienia i brak srogiej zimy powoduje, że nie muszą one wędrować zbyt daleko od swoich kryjówek w poszukiwaniu smakowitych kąsków. Także ich zapotrzebowanie na energię jest mniejsze, bo nie wychładza im się organizm, zwłaszcza kiedy, tak jak dziś, świeci piękne słoneczko. Czyli przed naszymi myśliwymi niemal mission impossible. Ale kto powiedział, że polowanie udane jest tylko wtedy, jeśli z lasu wychodzimy z pozyskaną zwierzyną? Z reguły zadowoleni jesteśmy, gdy upolujemy coś wzrokiem, a w naszym przypadku obiektywem naszej kamery. Niestety na razie na muszce mamy tylko dzisiejszego gościa naszego programu, kolegę Jarka, który jednak wciąż nie traci nadziei i ucisza co chwilę niezbyt uważnego operatora. Ciągle nic, brak jakiegokolwiek ruchu. Wydaje się, jakby jedyne żywe istoty w tym lesie to myśliwy i operator. Dookoła wciąż spotykamy znaki mówiące, że zima w tym roku zastrajkowała. Ale my nie przyszliśmy do lasu podziwiać nietypowych jak na tę porę roku krajobrazów, tylko wytropić jelenie. Jarek wolnym krokiem wciąż posuwa się w głąb łowiska. Tymczasem panu operatorowi przyszedł do głowy pomysł. A może by tak jakaś zasiadka?
Oddaliliśmy się znacznie od auta, jednak wydaje się, że kierunek, który obraliśmy, nie był trafiony. Podejmujemy decyzję o powrocie i spotkaniu z Przemkiem. Może jemu się bardziej poszczęściło. Z powrotem poruszamy się równie cicho i powoli. W trakcie polowania na jelenie nie można sobie pozwolić na hałas w jakimkolwiek momencie. Po kilkunastu minutach docieramy na miejsce. Chwilę później na horyzoncie ukazuje się Przemek.
Przemo, no i co u ciebie?
Widziałem dziki, widziałem jelenie, ale niestety wszystko daleko. No i na haliźnie była sarna, no ale jak podszedłem bliżej, to okazało się, że to już koziołek, no już nawet małe parostki widać było, że już tam tutaj już takie się zaczynają budować, także już te możdżenie już zaczynają wychodzić, także.
Scypule. No ja obszedłem z kolei 3 oddziały leśne tutaj. Absolutnie żadnego zwierzaka nie widziałem. Natomiast no, widziałem ślady bytowania są wszędzie od jelenia. Są spałowane krzewy, spałowane jakieś tam gałęzie, dużo przejść, także bytowanie jest. Jeleń jest, natomiast myślę, że trochę jest też dzisiaj, Przemek, za cicho i mimo wszystko ciężko jest nam spotkać jelenia.
No właśnie, ta pogoda, tak jak wspomniałeś, dzisiaj nam nie pomaga. Jest za cicho, no jest ciepło, no i ten jeleń nas słyszy na, kurczę, pół kilometra jak nie dalej.
Dokładnie tak i dobrze wiesz, że najlepsze warunki do polowania na jelenie jest to pogoda wietrzna, trzaskają gałęzie, trzaskają drzewa. Wtedy jest okazja naprawdę bardzo blisko podejść do tego czujnego zwierza. A jak powiedziałeś, tak, jeleń jest najbardziej czujnym zwierzęciem, który bytuje u nas w lasach.
No to jest mistrzostwo świata, podejść jelenia i dać mu taką możliwość, albo sobie dać taką możliwość, żeby można było posłać tą kulę.
A cały sukces, jak wiesz, polega w jednej rzeczy, że to ty masz pierwszy zauważyć zwierzaka, a nie on ciebie. W momencie, kiedy jest odwrotnie lub usłyszy, zwęszy, zobaczy, praktycznie szans nie ma żadnych.
No właśnie. Słuchaj, a szkoda, że nie ma śniegu, prawda? Bo łatwiej byłoby nam też otropić. Mamy zimę, ale nie mamy śniegu. Piaskowa droga jedynie to tutaj,
To znaczy, ja bym powiedział, że mamy piękną wiosnę tej zimy.
no, <laughs> na tej piaskowej drodze widzieliśmy przejścia. No i kurczę, módlmy się, żeby wiatrzysko nagle zawiało. No fakt, że może kamera by wtedy nie aż tak dobrze zbierała dźwięk, ale my byśmy sobie wtedy z jeleniami łatwiej poradzili.
Widzisz, szliśmy z kolegą kamerzystą tutaj piaskową drogą, gdzie tak naprawdę powinniśmy pójść bardzo cicho. No niestety nie udaje się to, bo nawet słychać chrzęst piasku pod nogą. Dlatego też poprosiłem tutaj i szliśmy całkowicie bokiem tutaj na pograniczu mchu i drogi, żeby jak najciszej iść. Ale mimo wszystko wiesz sam dokładnie, że to nie wychodzi.
Słuchaj, a może zasiadka w takich warunkach jest lepszym pomysłem?
Myślę, że tak, ale nie na pewno nie o tej godzinie. Tak? Jeszcze mamy dosyć wczesną godzinę, także na żer ta zwierzyna jeszcze jest w swoich ostojach, także na pewno jeszcze nie wyjdzie.
Czyli jeżeli chcecie zapolować na jelenia z zasiadki, to albo bardzo wcześnie rano i wtedy tam, gdzie ona schodzi z pól jeleń, na jakiejś zwyżce, pod drzewem gdzieś się zaczaić, ewentualnie wieczorem, tak? Idziemy 2 godziny przed zachodem słońca, siadamy sobie na ambonę, na zwyżkę No i czekamy, wiedząc, że tam są jakieś przesmyki i te jelenie wtedy sobie wychodzą. Na halizny, na pola.
No ale należy też powiedzieć bardzo ważną rzecz, Przemo, że ta pogoda, ta aura teraz w tym miesiącu tego roku, tak, no nie sprzyja absolutnie nawet zasiadkom, ponieważ zwierzyna nie jest wygłodzona, baza żerowa jest bardzo duża, dostępna, także wiesz dokładnie, że zwierzyna wychodzi bardzo późno i bardzo wcześnie schodzi.
No i o różnych godzinach też, to też jest duży problem.
No dokładnie. I o różnych godzinach, dokładnie tak.
Mimo że często jesteśmy w łowisku, to tak widzimy, że się zmienia. Słuchaj, Jarek, na tym rewirze, ja ostatnio jak byłem na polowaniu, widziałem bardzo dużą chmarę. Prawie 60 sztuk jeleni. No kurczę, ciekawe, gdzie one mogły się schować. Pomyślmy tak, czy one przechodzą między jedenastką, piątką, czwórką, trójką. Jest tutaj taki kompleks leśny i one tam sobie przechodzą. Czyli co? Musimy się zastanowić, czy zostać tutaj i znowu podzielić sobie kilka oddziałów, ty obejdziesz, kilka ja, czy przejedziemy sobie do książki i zmienimy teren.
To znaczy Przemek, jednak myślę, że zmienimy rejon z racji tego, że obeszliśmy już oddziały, zostawiliśmy swoje zapachy. Jak widzisz, wiatr również dzisiaj jest niesprzyjający, bo dmucha raz w jedną, raz w drugą, raz w jedną, raz w drugą.
Znaczy on delikatnie dmucha, ale jednak no, nasmrodziliśmy, jak to się mówi.
To są takie podmuszki, tak jest. Ale dokładnie tak, w żargonie myśliwskim nas smrodziliśmy, więc uważam, że mimo wszystko no nie mamy czego tutaj już szukać.
No dobra, no to co? Musimy zmienić miejsce.
A więc nasi dzisiejsi bohaterowie nie mają zamiaru się szybko poddawać. Czyżby presja telewizji wpływała tak na ambicje kolegów? Czas zatem na małą przejażdżkę. Oczywiście przed wejściem do samochodu obowiązkowe rozładowanie broni. Co do jednej sztuki amunicji, jak zdaje się pokazywać Przemek. Nie chcemy przecież zrobić w aucie kolegi wywietrznika, prawda? W samochodzie wciąż trwa ożywiona dyskusja, gdzie mogły się schować nasze jelenie. Moim zdaniem na pewno poszły tam, zdaje się instruować załogę pan redaktor. Zobaczymy. Jeszcze kilka chwil i jesteśmy na miejscu. Z wczesnego ranka zrobiło się późne popołudnie, więc o bliskie spotkanie może być niesłychanie trudno. I nawet cichutkie domykanie drzwi samochodu może tu niewiele zdziałać. Ale skoro panowie tacy uparci, to może święty Hubert coś podarzy. Jak nie łanie, to choćby jakiegoś odniaszka. Tak czy inaczej broń musi być gotowa do strzału, a my do kolejnej skradanki.
No i co? Jesteśmy teraz na kolejnym rewirze, to tym razem jesteśmy na trójce, czyli sąsiadujący z poprzednim rewirem. I Jarek obejdzie sobie lewą stronę kwartału lasów, ja pójdę na prawą stronę, będzie nas rozdzielała droga i wielki szmat lasu. No i Jarek, obłożywszy swój teren, spotkamy się gdzieś później.
Na umówionym miejscu przy wysokim napięciu, tak jak ustaliliśmy.
Tak. Na końcu spotkamy się i zobaczymy, czy tym razem coś będziemy widzieli, a może któryś z nas coś ustrzeli.
No miejmy taką nadzieję.
No, mamy wielką nadzieję na to, bo w końcu jesteśmy na polowaniu, a nie na spacerku.
To co?
Czyli co? Darz Bór.
Połamanie.
No, panowie, ciszej trochę, bo tę piątkę to tak przybiliście, że na końcu lasu było słychać. Za to o tym, co słychać w kolejnym łowisku i czy koledzy trafią wreszcie na jakiś trop, dowiecie się już za tydzień w kolejnym odcinku magazynu łowieckiego Darz Bór.